Dziękuję uprzejmie. W związku z tym przechodzimy do punktu drugiego. Uchwalenie na rok 2013. Plan gospodarczy gminy. Czy z Państwa radnych ktoś chciałby zabrać na temat naszego budżetu, projektu budżetu, bądź co bądź na tą chwilę? Czy jakieś pytania? Też nie widzę, też nie słyszę. To nie zdążę czytać.
Ale żartowni się z tego naszego przewodniczącego.
Żartowni się jeszcze są. Dobrze, w związku z tym, że nie ma pytań, nie ma żadnych uwag, to kto z Państwa jest przystępuje do głosowania? Tak? O, przepraszam, pan Adam. Proszę.
Ja chciałem złożyć wniosek z wczorajszego dnia, z wniosku pana Filarskiego o te 5000 złotych. Sołectwo Bujaków na zebraniu wiejskim wybrało Radę Wsi. Zawsze jak pan Filarski co roku jest na Radzie Wsi, Rada Wsi decyduje o podziale pieniędzy sołeckich. Ja się dziwię tym radnym, którzy wczoraj głosowali za wnioskiem pana Filarskiego jako radny Bujakowa, czy pan Filarski nie zgłasza żadnych przeszkód do innych sołectw. Dlaczego inne sołectwa głosują, żeby panu Filarskiemu przyznać 5000 złotych? Jest Rada Sołecka, my jako Rada Sołecka, jest pani sołtys, nie godzimy się. Wnioskuję o odrzucenie tego wniosku.
Tak, bo ja formalnych, ja myślę, że ta dyskusja tu jest zbędna, bo to była wczoraj była komisja jedna, dzisiaj jest druga komisja i to się wcale nie musi odnosić. Można było tematu nie podejmować. Przepraszam, że się wtrącę, ale po prostu z przyczyn formalnych no, mój wniosek taki, żeby...
To jest to zaliczone do...
Nie no, wczorajszy wniosek komisji był...
Na wczorajszej komisji,
na wczorajszej
komisji budżetu.
A tutaj jest...
To było całkiem.
Akurat to była wczorajsza komisja. Jest...
Nie możemy,
jeżeli jest taka możliwość, to ja bym...
Ale zgłaszał się pan Filarski jako adwersarz.
Ja tylko chciałem... Ja tylko jedną rzecz chciałem sprostować. To nie jest 5000 złotych dla pana Filarskiego. Nic więcej nie mam do dodania.
A na
Dziękuję bardzo.
Ale na co?
Ale nie był wniosku.
Sprzęt kupuje gmina. Sprzęt kupuje gmina, na co to jest? Bo sprzęt,
Ale to gmina.
Nie było wniosku.
To jest...
Dziś nie było wniosku.
Nie było.
To po co Dzisiaj nie było.
Nie było, nie. Proszę Państwa, nie możemy mówić o tym, co wczoraj było. My możemy się, powiedzmy, podpierać, ale nie możemy mówić i uchwalać lub też układać, co było na poprzednim. To są dwie odrębne komisje. I dziś może paść jakiś wniosek, no więc proszę, słucham, jaki pan wniosek ma paść, ale nie może paść wniosek, żeby unieważnić uchwałę wczorajszą. Oczywiście. Tego się nie da. Z mocy prawa się nie da. Proszę bardzo, panie Adam.
Ja wnioskuję o przeznaczenie 20 tysięcy na OSP Kobiernice. Myśmy kiedyś oddali...
Czego?
Nie wiem.
Jak jest a ze sołeckich?
Ze sołeckich.
To ze sołeckich 10 tysięcy.
Proszę bardzo, może pan taki wniosek podać. Jeśli są zadania,
Z jakiego zadania?
No, drogi, chodniki.
czy zdjąć z drogi chodników. Mamy tyle?
Albo z dworku.
Tyle mamy w planie.
No to tylko albo z tego, albo z tego.
Albo z dworku, bo jest niepotrzebne.
No to, ale to proszę sprecyzować.
No ale to sprecyzować wniosek.
Proszę sprecyzować.
Przepraszam, odnośnie kultury, że zabiorę głos. A dlaczego panu jako mieszkańcowi Kobiernic dworek nie jest potrzebny?
No bo to nie jest własność gminy, a przeznaczyli 600 ileś tysięcy.
Ośrodek kultury. No to trzeba remontować.
Panie radny Sobiak, ja proponuję zburzyć dworek. I będzie spokój.
Dobrze, ale czego? Dobrze, spokojnie, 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 spokojnie.
Moment, ja mam taką
Konstruktywny wniosek, a nie złośliwy.
Proszę nie robić nerwowych posunięć.
propozycję, żeby na razie nie dyskutujmy na temat dworka, bo w piątek jest pogrzeb pana Czecza, zmarł i prawdopodobnie temat
Umrze.
Się rozwiąże.
umrze śmiercią naturalną, bo tak przynajmniej mi kiedyś mówił, że jak on umrze, to żona nie będzie wnioskowała do zmiany.
To na utrzymanie obiektu. Zawsze dawali
Ale proszę spokojnie dać wójtowi się wypowiedzieć.
I pewnie temat dworku się wyjaśni już docelowo.
Czyli jaki wniosek, panie radny Sopiak?
z chodników tysięcy na utrzymanie obiektu.
Zdjąć? Czy jest jakiś inny wniosek w tej sprawie? Nie ma. W związku z tym poddaję pod głosowanie, kto z Państwa jest za przyjęciem wniosku pana Sopiaka, żeby zdjąć zadań własnych.
A na co to ma być, panie Sobiak? Na co mają być te 20?
Na utrzymanie obiektu.
Na straż.
To straż ma z czego utrzymać obiekt.
A na co to ma być konkretnie?
Utrzymanie obiektu.
A jakiego obiektu?
To jest pokrycie kosztów gazu, energii elektrycznej, wody.
A no nie, no to nie może być.
To nie.
To nie może być?
To nie może być. Pan przewodniczący tak, bardzo proszę.
To jest w preliminarzu wydatków zadań wspólnych OSP.
To na remont.
Bo utrzymanie gazu i tak dalej.
A co tam jest do remontu?
Ale gdzie? No, utrzymanie obiektu tego, co jest...
W gotowości bojowej.
No to jest oddzielne wszystko, a tam są oddzielne liczniki na wodę.
No ale na wynajmowanej części finansować i tak gmina nie może.
Jak wynajmowane?
No sali na przykład. Nie no, na gaz, na prąd absolutnie, panie radny, nie może być.
To na remont.
No ale co pan chce remontować? No niech pan powie, jak wszystko jest wyremontowane.
No jeszcze nie jest wyremontowane wszystko, bo
Ale co konkretnie, co?
remont pomieszczeń dla tych zarządu, no i dla strażaków. To co jest tutaj?
No ja tam byłem na zebraniu sołeckim i widziałem, że jest wszystko wyremontowane. To co, chcecie dobre zrywać i lepsze robić, czy jak?
I zakup sprzętu.
No słyszałem przed chwilą, że gmina kupuje sprzęt, więc co?
Ale nie takiego sprzętu, tylko chodzi o ubrania wyjściowe, chodzi o takie rzeczy. My nie mamy za co tego kupić. Ubrania wyjściowe, jakieś kurtki, jakieś coś, chodzimy po tych różnych uroczystościach, pogrzebach, mszach, coś do kościoła i wszędzie. I nie mamy ich w co ubrać, bo to nie kupuje gmina.
W ciągu 5 minut pan 3 razy zmienił zdanie, na co te pieniądze mają być
Ale ja nie wiem.
No bo nie wiem, jak można przeznaczyć, jak te środki można przeznaczyć.
przeznaczone. Niech się pan zdecyduje, na co to ma być przeznaczone, proszę pana.
Proszę Państwa, ja może pogodzę, spokojnie, spokojnie. Pan przewodniczący prosi, ale moment, spokojnie. Pan przewodniczący prosił o głos, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, no,
Ja to odniosę się do tego w ten sposób, że był taki zwyczaj, dobry zwyczaj, że w momencie, kiedy żeśmy ustalali ten plan gospodarczy czy coś, brali pod opinię jakby Rady Sołeckiej, radnych, oczywiście wszystko. Dlatego ja myślę, że będziemy jeszcze nieraz zmieniać ten budżet. Będziemy też możliwości plan gospodarczy też będzie zmieniany. Na dzień dzisiejszy myślę, że nawet w Bujakowie, gdzie po prostu no jest jakiś tam konflikt, zostawiłbym ten temat jakby. Przecież panie przewodniczący, będziecie mieć spotkanie Rady Sołeckiej. Myślę, że jeżeli chodzi o straż, to żadna Rada Sołecka nie będzie miała przeciwko coś, żeby dać. Dlatego może odłóżmy to jakby będzie w marcu, czy gdzieś tam gdzie i po prostu o taka jest prośba, nie?
Ale to jest...
Ale przepraszam, panie przewodniczący, ponieważ nie rozmawiamy teraz o Bujakowie, bo
No właśnie.
No i ale ja mówię ogólnie, no bo ale dzisiaj następne sołectwo.
nie ma takiego wniosku. Mówimy teraz, rozpatrujemy sprawę Kobiernic, ponieważ padł wniosek albo trzy wnioski, już nie wiem, w tym momencie się pogubiłem, co na co. W związku z tym ja mam taką propozycję, ponieważ nie wiem, jak mam sprecyzować do Państwa, więc pozostawmy to tak, jak jest na dzień dzisiejszy. W każdej chwili można zmienić w sposób dowolny te fundusze w każdym Radzie Sołeckiej i jak to Pan Przewodniczący był uprzejmy wspomnieć, pozostali zawsze przychylali się do woli danych mieszkańców. Po co dzisiaj mieszać, po co dzisiaj sobie robić jakieś baśnie, skoro to nic nie zmieni.
Wczoraj mieszali.
Wczoraj, panie Adamie, było co innego, dziś jest co innego i proszę nie łączyć tych dwóch rzeczy. W związku z tym, panie Adamie, wycofuję pan.
Wycofuję wniosek.
Dziękuję uprzejmie. Proszę Państwa, przystępuję do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem wieloletniego programu finansowego gminy Porąbka i skierowanie do pod obrady budżetu gminy.
To chyba plan. 4.
Przepraszam, pomyliłem się, nie zakończyłem się. Budżetu gminy. Planu gospodarczego gminy na 2013 rok. Pierwszy punkt. Tak. Kto z Państwem jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Kto się wstrzymał? Czy jednogłośnie? Pan, tak? Jednogłośnie. Jednogłośnie. Za szybko budżet gminy. Dobrze. Plan gospodarczy.